Robimy za darmo gołębniki. Każdy może mieć swój wspólny gołębnik. Witamy serdecznie wszystkie koleżanki, wszystkich kolegów. Chciałem się z wszystkimi podzielić nowym moim projektem, pomysłem. Mianowicie dużo hodowców pyta teraz o wspólne gołębniki. Robi się to dość duża moda. Dużo wykonujemy różnych gołębników, między innymi wspólne. Jeden właśnie jest, teraz jesteśmy w trakcie takiej budowy. I w czym rzecz? Dużo hodowców marzy o swoim wspólnym gołębniku, więc ja, że tak powiem, poszłem krok dalej i chcę pomóc takim ludziom, którzy chcą się bawić właśnie w tego typu sport i chcą mieć swój własny wspólny gołębnik. Tak jak na początku filmu wspomniałem, budujemy za darmo takie gołębniki. Na czym to polega taka budowa za darmo takich gołębników? Na pewno hodowcy słyszeli o leasingu, czyli to jest taki coś w formie leasingu. My po prostu budujemy, ja jako firma, która zajmuje się profesjonalnie budową gołębników, chcemy po prostu dla hodowców, którzy chcą mieć swój wspólny gołębnik, chcemy po prostu wybudować taki gołębnik. <clears throat> Czyli jeżeli ktoś ma kawałek działki, ochotę, chce pracować, chce się w to pobawić, zgłasza się do nas, my mu budujemy wspólny gołębnik z całym wyposażeniem, z osprzętem, który potrzebny jest, w zależności w jakiej formie się to umówimy. Naszą formą zapłaty jest po prostu prowizja jakaś z tych, ten gołębnik będzie naszą własnością i po prostu wynajmujemy hodowcom. Jeżeli ktoś po prostu po jednym sezonie stwierdzi, że nie chce się już w to bawić, czy ma dość, gołębnik nam to po prostu zwraca, nie? Na takich to będzie zasadach. Szczegółowych informacji to będziemy oczywiście udzielać już osobom zainteresowanym. Ale generalnie taki pomysł jest, że po prostu my wybudujemy, zrobimy dla hodowców, którzy chcą mieć swój własny wspólny gołębnik. Jeżeli też chodzi, bo na pewno padnie pytanie, co dalej, nie? Jeżeli komuś pójdzie dobrze, no i chciał będzie po prostu kontynuować dalej tą przygodę, czy ten swój biznes w ten sposób, jak najbardziej oczywiście chcielibyśmy, żeby takich osób było jak najwięcej, a żeby każdy projekt kończył się właśnie w ten sposób. Wiadomo, że ten gołębnik będzie później do odsprzedania przez nas, nie? Czyli nie ma coś takiego, że my później po prostu go zabieramy komuś czy coś. Jeżeli po prostu pójdzie ten biznes danej osobie, ten gołębnik będzie po prostu sprzedany, czy tam leasingowany przez jakiś czas. To już kwestia jest po prostu umowy. Generalnie chodzi mi o to, że jeżeli są takie osoby zainteresowane, bo czasem hodowcy pytali, dzwonili, chcieliby się w to pobawić, no ale wiadomo, żeby wystartować, potrzeba worek pieniędzy i po prostu my to zrobimy, zainwestujemy za hodowców.
Za organizatora, można powiedzieć, za hodowców, za organizatora zainwestujemy w budowę takiego gołębnika, wykonamy go bez wpłaty własnej. Później te wszystkie informacje, jak dalej, co, no to będziemy po prostu ustalać, ale no jeżeli są po prostu osoby chętne na coś takiego, zapraszam do kontaktu i będziemy ustalać szczegóły. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam.